Kilka dni temu firma Huawei zorganizowała w Warszawie bardzo dużą konferencję prasową, podczas której zaprezentowała swoje najnowsze flagowe smartfony Huawei Mate pięćdziesiąt Pro. Przy okazji tej premiery chciałbym Państwu troszeczkę opowiedzieć na temat i samych smartfonów, i bieżącej sytuacji Huawei. Akurat smartfonów nie mam jeszcze w testach, więc nie pokażę Państwu dokładnie tych modeli, nie, nie opowiem, jakie są moje wrażenia z testów tego modelu Huawei Mate pięćdziesiąt Pro. Natomiast znam już parametry dokładne tego urządzenia, znam jego cenę i opowiem i na temat tego urządzenia, i na temat tego właśnie, jak, w jakiej sytuacji, czy w jakim miejscu w tym momencie jest firma Huawei. Huawei ma tak naprawdę dwie linie smartfonów zwanych potocznie flagowymi smartfonami, czyli te smartfony, które są absolutnie najmocniejsze, mają najszybsze procesory, najwięcej pamięci, najlepsze aparaty fotograficzne. I w przypadku Huawei ta linia jest, czy te, czy te smartfony są podzielone na dwie linie. Jedna linia to jest linia P, druga to jest linia Mate. Linia P, czy ta literka P pochodzi od fotografii. To są smartfony, które przede wszystkim służą do robienia jak najlepszych zdjęć, dlatego właśnie ta literka P. To są smartfony takie jak na przykład najnowszy P pięćdziesiąt Pro, który został zaprezentowany na początku tego roku, czy na przykład P czterdzieści Pro z ubiegłego roku, czy P trzydzieści Pro sprzed dwóch lat i tak dalej. P dwadzieścia Pro, P dziesięć Pro i, i, i tak dalej. W, ty, w przypadku akurat tych smartfonów, tak jak powiedziałem, najważniejsze, najważniejsze znaczenie ma moduł fotograficzny tych, w tych smartfonach. I tutaj Huawei bardzo często prezentował bardzo innowacyjne rozwiązania. Tak naprawdę szczyt możliwości swoich technologicznych zaprezentował w przypadku modeli Huawei, Huawei P dwadzieścia Pro i Huawei P trzydzieści Pro. Huawei P dwadzieścia Pro to jest smartfon, który zadebiutował na początku dwa tysiące osiemnastego roku. Z kolei model P trzydzieści Pro został pokazany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I to były smartfony, które robiły tak dobrej jakości zdjęcia, że absolutnie nie mogła się z nimi równać żadna konkurencja, ani jeśli chodzi o Apple i iPhony, ani najnowsze Samsungi. Wszystkie te smartfony po prostu robiły gorsze zdjęcia niż Huawei P dwadzieścia Pro czy P trzydzieści Pro. Tutaj tak naprawdę dwie, dwa rozwiązania zostały zastosowane w tych smartfonach. Po pierwsze, na przykład w modelu P trzydzieści Pro wykorzystano taką matrycę, nie, czy filtr kolorów nie R G B, czy R G G B, bo tam są, to są podwójne piksele, tylko R Y Y B, to znaczy, że zamiast filtra zielonego był zastosowany filtr żółty i ten filtr przepuszczał podobno dwukrotnie więcej światła do matrycy w aparacie. To znaczy, że te smartfony dużo lepiej radziły sobie w bardzo trudnych warunkach oświetleniowych i dodatkowo jeszcze bardzo dobrze obrabiały wszystkie zdjęcia. Dzięki temu te zdjęcia, które wychodziły zwłaszcza z tego modelu P trzydzieści Pro, w totalnych ciemnościach były rzeczywiście widoczne. Ja często robiłem takie testy, jak miałem ten smartfon wypożyczony od Huawei do testów. Robiłem często takie testy, taki pokaz moim, moim znajomym możliwości tego urządzenia. Wychodziliśmy w nocy na zewnątrz budynku, czy jak byliśmy w mieście, to gdzieś na, w, Na, na miasto, czy jak byliśmy u mnie w domu, to po prostu wychodziliśmy u mnie przed dom, gdy było zupełnie ciemno. Ja mówiłem, dobra, to zróbmy zdjęcie teraz, ja zrobię tym P trzydzieści Pro, a ty zrób swoim smartfonem, o którym pewnie uważasz, że robi najlepsze zdjęcia na świecie. I robiliśmy te zdjęcia i jak ktoś robił innym smartfonem, czy właśnie iPhone'em, czy Samsungiem, czy Xiaomi, a ja zrobiłem tym Huawei, to u mnie, mimo że normalnie było to całkowicie ciemno i to ten Huawei był w stanie wyciągnąć obraz, był w stanie wyciągnąć zieloną trawę, był w stanie wyciągnąć jakieś drzewa w tle, to wszystkie inne smartfony robiły po prostu całkowicie czarne zdjęcia. Więc to było coś, co rzeczywiście wszystkich zaskakiwało, jakie są możliwości tych smartfonów fotograficzne. Natomiast druga linia tych smartfonów Huawei, czyli linia Mate, to, to są już urządzenia troszeczkę dla innych odbiorców. One są przy, przystosowane czy przeznaczone dla użytkowników przede wszystkim biznesowych i dla tych największych entuzjastów nowych technologii. Linia Mate zawsze pojawia się pod koniec roku, tak na jesieni. Właśnie w tym roku na jesieni został zaprezentowany ten model Mate pięćdziesiąt Pro. W zeszłym roku był to Mate czterdzieści Pro, dwa lata temu Mate trzydzieści Pro i tak dalej. Natomiast przypomnę, że w przypadku akurat tych smartfonów poprzedniej generacji, one były takim polem do popisu dla inżynierów Huawei, gdzie oni instalowali wszystkie najnowsze technologie, najnowsze procesory. Tam jeszcze pojawiały się procesory produkowane przez firmę HiSilicon, która jest zależna od Huawei, czyli układy HiSilicon Kirin i zawsze ta najnowsza generacja tych HiSilicon Kirin debiutowała właśnie w smartfonach Mate. Te smartfony Mate zawsze miały bardzo duże ekrany, również miały bardzo dobre aparaty. Te aparaty bardzo często zapożyczały z serii P, która była zaprezentowana kilka miesięcy wcześniej. Dostawały nowszy procesor, dostawały różne nowe technologie i takim szczytowym modelem w przypadku tej serii Mate był Huawei Mate dwadzieścia Pro, który został zaprezentowany w dwa tysiące osiemnastym roku. Ja nawet tego smartfona dzisiaj przywiozłem z sobą do studia. To jest to urządzenie. Urządzenie, które okazało się na tyle dobre, że ja na przykład do dzisiaj tego smartfona używam. Nawet widać, że on jest teraz włączony, czyli jest to urządzenie, które, które u mnie działa. Ja już po czterech latach nadal z tego smartfona korzystam. Oczywiście jest to już jako moje takie dodatkowe, zapasowe urządzenie, ponieważ staram się używać jednak na bieżąco tych najnowszych modeli, które, które dostaję do testów, takie sprzed tygodnia, dwóch, takich absolutnych nowinek. Natomiast to jest taki mój smartfon, który gdzieś tam zawsze ze sobą w plecaku noszę i jeżeli mi się ten główny smartfon rozładuje, to korzystam z tego Mate dwadzieścia Pro. W tym Mate dwadzieścia Pro, oprócz tego, że mamy genialnej jakości aparat, ten aparat dzisiaj nawet nie ma się czego wstydzić na tle najnowszych smartfonów, to ma na przykład dodaną taką funkcję jak bezprzewodowe ładowanie zwrotne i to był taki chyba pierwszy smartfon na rynku, który miał taką funkcję jak bezprzewodowe ładowanie zwrotne, plus wiele innych różnych technologii, które się pojawiły właśnie w przypadku tego smartfona. Mam również ze sobą model, który się nazywa Mate czterdzieści Pro i to jest urządzenie zeszłoroczne. I ten smartfon już niestety ucierpiał na amerykańskich sankcjach, które zostały nałożone na Huawei w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Huawei został przez Amerykanów odcięty od technologii amerykańskich, między innymi na przykład od systemu Google Android, co nie oznacza, że na najnowszych smartfonach Huawei teraz brakuje tego systemu Android. Mamy system Android, tylko to nie jest ten Google Android, tylko to jest Android, który jest oparty na systemie takim open source'owym, który się nazywa Android Open Source Project. Czyli każda firma może wziąć ten Android Open Source Project, przerobić na swoje potrzeby i wypuścić jako własny system. I teraz najnowsze smartfony Huawei właśnie mają tego Androida Open Source Project, który akurat w przypadku Huawei nazywa się M I U I i do najnowszych modeli trafił już M I U I trzynaście, to jest taki odpowiednik trochę Androida dwanaście. Ale oprócz tego, że mamy, że nie mamy właśnie tego pełnego Google Androida, to znaczy, że nie mamy w tych smartfonach Huawei najnowszych takich rzeczy jak sklep Google Play, nie mamy możliwości płacenia przez funkcję Google Pay, nie mamy YouTube'a, nie mamy Gmaila, nie mamy Google Docsów. To oprócz tego jeszcze Amerykanie zablokowali również dostęp dla, do, do Huawei do produkcji ich własnych układów scalonych, czyli Huawei nie może wykorzystywać technologii amerykańskich do produkcji układów, czyli musi teraz wykorzystywać inne układy scalone, inne procesory, czy inne układy S O C, czyli System on Chip, najczęściej pochodzące po prostu od Qualcomma. W tej chwili Huawei kupuje układy Qualcomma, ale uwaga, pozbawione łączności pięć G. Co oznacza, że najnowsze modele Huawei nie mają technologii pięć G, mają po prostu technologię cztery G i mają smartfony właśnie, czy mają te układy S O C Qualcomm Snapdragon pozbawione modemu pięć G. Czyli po pierwsze nie mamy pełnego Google'a, po drugie nie mamy tej technologii pięć G. I teraz przechodząc już płynnie do tego modelu Mate pięćdziesiąt Pro, który został teraz ostatnio zaprezentowany. Ten smartfon oczywiście standardowo, tak jak linia Mate, która jest takim, taką topową linią w portfolio Huawei, ma wszystkie parametry z najwyższej półki, ma najnowszy procesor Snapdragon osiem plus Gen jeden, czyli procesor, o którym ja już opowiadałem kilka, kilkukrotnie w moim programie, już pokazywałem nawet pierwsze smartfony, które są wyposażone w, w ten układ. Natomiast jest to wersja tego układu bez modemu pięć G, czyli, czyli Snapdragon osiem plus Gen jeden cztery G bez modemu pięć G. To jest jedna rzecz, której brakuje w Mate pięćdziesiąt Pro. Druga rzecz, no to oczywiście tych usług Google tutaj nie mamy i Huawei stara się oczywiście to w jakiś sposób nadrabiać, stara się zachęcać różnych producentów aplikacji do tego, żeby umieszczali własne aplikacje w ekosystemie Huawei, które się nazywa H M S, czyli Huawei Mobile Services. Huawei ma własny sklep z aplikacjami, która się nazywa App Gallery, ale jak zajrzymy sobie do tego sklepu App Gallery, to, nam, to tam nadal bardzo wielu aplikacji brakuje. Można ten, to ograniczenie tak naprawdę w dość prosty sposób obejść. Instalujemy po prostu na takich urządzeniach Huawei aplikację, która się nazywa App Gallery, A P K Pure, przepraszam. A P K Pure to jest tak naprawdę sklep, taki jak Google, Google Play albo jak App Gallery, tylko jest to zewnętrzny sklep, w którym umieszczane są pliki instalacyjne wszystkich aplikacji, które są dostępne na, na Google Android. To oznacza, że wszystkie brakujące aplikacje, których nie ma po prostu w, App Gallery, możemy z tego A P K Pure pobrać. Natomiast jeszcze dobrą funkcją jest to, że mamy taką aplikację, która się nazywa G-Space i po zainstalowaniu tego G-Space mamy dostęp do wszystkich brakujących aplikacji Google, takich jak YouTube, Gmail, dokumenty Google i tak dalej. A jeśli chodzi o płatności zbliżeniowe, to też możemy tutaj obejść to ograniczenie, że nie mamy Google Pay, mamy albo aplikację, która się nazywa Curve i do tej aplikacji Curve możemy podpiąć dowolną kartę płatniczą i tą aplikację Curve ustawić jako aplikację do płatności zbliżeniowych, więc tym smartfonem możemy płacić zbliżeniowo, albo po prostu wykorzystać blik zbliżeniowy, tylko blik zbliżeniowy nie jest udostępniany przez wszystkie banki, więc to już, to już zależy, w jakim banku mamy konto, żeby móc korzystać z takiej funkcjonalności. Czyli pewne sztuczki musimy zastosować i możemy z takiego smartfonu rzeczywiście korzystać jak z pełnoprawnego urządzenia, poza tym, że nie jesteśmy w stanie mu w żaden sposób przywrócić łączności pięć G. Natomiast taką bardzo istotną nowością w przypadku Mate pięćdziesiąt Pro jest moduł fotograficzny. Jest to smartfon, który jako pierwszy na rynku ma moduł fotograficzny z dziesięciostopniową mechaniczną przysłoną. Ta dziesięciostopniowa mechaniczna przysłona oznacza, że aparat może zmniejszać lub zwiększać ilość światła wpadającego do matrycy, czyli regulować w ten sposób głębię ostrości. Możemy sobie zrobić tak, że jeżeli mamy jakiś plan, na który mamy kilka obiektów jeden za drugim, że wszystkie te obiekty będą w tak zwanym fokusie, czyli wszystkie będą ostre, albo możemy sobie wyostrzyć tylko pierwszy obiekt, albo środkowy, albo ostatni. To możemy robić dzięki właśnie takiej mechanicznej przysłonie. To jest jedyny aparat, który ma tego typu funkcjonalność. Dotychczasowe smartfony emulowały taką funkcjonalność tej, tej głębi ostrości, po prostu programowo rozmywając tło. Tutaj to się dzieje rzeczywiście w sposób sprzętowy i powinien ten telefon robić bardzo dobre zdjęcia. Natomiast pomijając właśnie tę te, te, te możliwość tych zdjęć, smartfon oczywiście ma też bardzo dobry ekran, sześć przecinek siedemdziesiąt cztery cala, też genialnie podobno odwzorowujący kolory, więc jeżeli nam nie brakuje tego Google'a, jeżeli nie przeszkadza nam brak tego pięć G, moglibyśmy go brać pod uwagę, gdyby nie to, że kosztuje smartfon, uwaga, sześć tysięcy złotych. I to jest absolutnie bardzo wysoka cena moim zdaniem za ten smartfon. Natomiast jak go wypożyczę do testów, dużo szerzej Państwu o nim opowiem.